Cześć, tu MrUk, witam w odcinku specjalnym, w którym chcę pokazać, że nie każda kostka, która wygląda na trudną, jest rzeczywiście trudna i odwrotnie. Nie każda kostka, która wygląda na łatwą, jest łatwa. I może zacznę od tych kostek, które wyglądają na trudne. Będzie po 5 kostek z każdego rodzaju. 5 trudnych, wyglądających na trudne, a będących łatwymi kostkami. Pierwsza kostka, kostka, która nazywa się Pandora. Jeżeli ktoś ją ma, to wie, co to jest za kostka. Była na kanale. Kostka wyglądająca na dosyć trudną, wyglądająca tak, jakby była skubem i to dosyć skomplikowanym skubem. Jeżeli ktoś się sugeruje tylko i wyłącznie wyglądem tej kostki, to mógłby ją uznać za trudną, natomiast po wzięciu jej do rąk okazuje się, że jest to zwykła kostka 3x3, czyli kostka, którą każdy, kto umie układać kostkę 3x3, oczywiście umie ułożyć. Tutaj tylko zostały zmienione kształty narożników krawędzi. Środki są takie jak w kostce 3x3. I to jest cała zagadka tej kostki. Natomiast na pierwszy rzut oka oczywiście wygląda na bardzo trudną kostkę, zachęca do zakupu, a jest to tylko taki bajer, modyfikacja prosta na dodatek, bez żadnej zagadki kostki 3x3. Druga kostka, którą uważam za łatwą, chociaż wygląda na trudną, to ta kostka, czyli Ancient Coin, czyli jakiś starodawny pieniądz, no, jak zwał, tak zwał. Też na pierwszy rzut oka wygląda na kostkę, która jest bardzo skomplikowana, może trudna do ułożenia, być może jakaś modyfikacja helikoptera. A jest to bardzo prosta kostka, w której w zwykłym trójcyklu każdy narożnik można ułożyć. Nie trzeba do tego stosować żadnych algorytmów. Wystarczy zwykła wymiana tych elementów. To są jedyne elementy, które się przemieszczają na tej kostce.
Po krótkiej chwili każdy, kto nie umie w ogóle układać kostek, powinien tą kostkę ułożyć. Kolejna kostka, która też wygląda na trudną, a tak naprawdę jest dosyć podobna do tej kostki, to kostka Dreidel. Ona wygląda na bardzo skomplikowaną, natomiast układa się prawie tak samo jak ta kostka. Oczywiście jest to modyfikacja kostki 3x3 i ona wygląda dosyć strasznie po pomieszaniu, natomiast po ułożeniu środków krawędzi te narożniki wszystkie można takim samym trójcyklem w zasadzie jak w tej kostce ułożyć. Nie wymaga żadnych specjalnych algorytmów, żadnych specjalnych umiejętności. Zwykła umiejętność układania kostki 3x3 wystarczy, żeby tą kostkę ułożyć. Wystarczy troszeczkę pomyśleć, natomiast wygląda na kostkę bardzo, bardzo skomplikowaną. To była trzecia kostka, teraz czwarta kostka. Kostka w kostce, czyli kostka 4x4, a tutaj środek jest z kostki <clears throat> 3x3. Overlapping Cube, kostka Tony'ego Fischera, który chyba trochę inaczej ją zaprojektował. Wygląda na bardzo skomplikowaną. Ja może pokażę dosyć podobną kostkę, która rzeczywiście jest skomplikowana. I to jest kostka, która jest też 4x4, ale środek ma 4x4. I ta jest mocno skomplikowana, bo to jest mix-up, który ma dodatkowe obroty. Natomiast to jest zwykła kostka 5x5. Tutaj widać piąty element krawędzi, środkowy element krawędzi. Natomiast te dwa elementy są po prostu poszerzonymi krawędziami kostki 5x5, które chowają ten środkowy element kostki 5x5, czyli jest to po prostu zwykła kostka 5x5, o, zresztą sygnowana przez Tony'ego Fischera. I tutaj oczywiście trzeba umieć układać kostkę 5x5, ale jeżeli się umie to zrobić, to ta kostka nie stanowi żadnego problemu, żadnego wyzwania, żadnej innej umiejętności, żadnego dodatkowego algorytmu.
I kolejna kostka. Kostka trudno dostępna, która wygląda też na bardzo skomplikowaną, natomiast jest dosyć prosta. To jest po prostu Kilominx. Tutaj są narożniki z Kilominxa, te wszystkie trójkątne elementy. I trzeba po prostu ułożyć Kilominxa, a potem wymieniać tylko między sobą te wszystkie kolorowe elementy środków w dowolny sposób, dowolnym trójcyklem. Nie chce mi się kręcić teraz. Choćby w taki sposób. Prosta wymiana fioletowy na zielony i kostka błyskawicznie się układa. Nie ma tutaj żadnej wielkiej zagadki. Natomiast jest tak rzadka, że pozwoliłem sobie ją kupić i to za dosyć spore pieniądze. Niemniej wygląda na trudną, natomiast jest bardzo prostą kostką. Wystarczy umieć układać Kilominxa i ze środkami potem każdy sobie poradzi. I to były kostki wyglądające na trudne, a tak naprawdę kostki dosyć proste do ułożenia. Teraz czas na kostki, które według mnie przynajmniej wyglądają na kostki łatwe, a wcale łatwe nie są. Pierwsza kostka pancake albo two layers pizza. Różne nazwy ma ta kostka. Wygląda naprawdę na kostkę prostą, ma niedużo elementów, bo po 6 na każdej ścianie. Można ją układać w sposób dosyć podobny do square'a. Natomiast w square'ze tych elementów jest trochę więcej, trochę inną wielkość mają i square'a prawie każdy potrafi układać, bo są do tego algorytmy. Dosyć podobne algorytmy jak w square'ze można stosować w tej kostce, ale ponieważ jest ona mało popularna, to trzeba się mocno natrudzić, żeby znaleźć taką sekwencję algorytmów i takie algorytmy, które pozwolą ułożyć tą kostkę z każdego pomieszania. Wygląda na łatwą, natomiast niestety jest dosyć trudna.
Kolejna kostka, którą uważam też za dosyć trudną, chociaż wygląda na łatwą, to Devil Seed, czyli diabelskie nasienie. Taka kostka dosyć nowa, weszła do masowej produkcji w tym roku. Też jest to kostka, która ma niewiele elementów, bo 6 na jednej i 6 na drugiej ścianie. Kształt jest trochę mylący, ale to tylko kształt. Natomiast ma w sobie jeden element, który blokuje wszystko. Gdzie ten element jest? Tego i tak nie widać. Ale ten czerwono-niebieski element jest zblokowany ze środkowym poziomem, który jest tutaj, i to powoduje, że przy obrocie tego jednego elementu porusza się także środkowy poziom tej kostki, bo ta kostka ma schowany trzeci poziom. Mimo że wygląda niewinnie, to też jest dosyć trudna. Też trzeba znaleźć ciąg algorytmów, który pozwoli ułożyć w każdej sytuacji tą kostkę. Oczywiście można ją zupełnie przypadkiem ułożyć, natomiast żeby to zrobić w sposób konsekwentny, świadomy i z każdego pomieszania, to dużo czasu trzeba poświęcić według mnie na to, żeby znaleźć ten ciąg algorytmów. Także kolejna kostka, która wygląda na dosyć łatwą, ma mało elementów, a jednak jest trudna. Trzecia kostka to kostka, która niedawno była na kanale, był do niej tutorial, czyli Pocket Cube. Kolejna kostka z małą ilością elementów, bo tych elementów jest tyle, co w kostce 2 na 2. Jeden jest tylko trójkolorowy, podzielony na 7 części. Ze względu na ilość elementów kostka wydaje się na pierwszy rzut oka dosyć prosta, natomiast wystarczy ją przekręcić i zobaczyć, jak zmienia kształt. Już taka łatwa przestaje być. Na dodatek do tej kostki potrzebne są 2 albo 3 unikalne algorytmy używane tylko na tej kostce.
I tą kostkę póki co tylko Super Antonio Vivaldi rozwiązał, znalazł na nią sposób. To znaczy tylko z tych osób, które ja oglądam, tylko u Super Antonia Vivaldiego widziałem tutorial, którym ja się też zresztą kierowałem przy robieniu mojego tutorialu. Czyli kolejna kostka wyglądająca na dosyć prostą, a będąca kostką super trudną tak naprawdę. Bez znajomości algorytmów tej kostki nie da się ułożyć. Pewnie można znaleźć ten algorytm samemu, ale na pewno nie jest to proste. I kolejne dwie kostki, które też wyglądają na proste. Ta kostka wygląda na prostą, bo jest to zwykła kostka 3x3, natomiast to jest kostka, którą już kiedyś pokazywałem na kanale, kostka Two Face. Kostka z nalepkami, które zmieniają kolory. Tutaj widać, że ta ściana jest wielokolorowa, a tak naprawdę jest to ściana w kolorze zielonym. Przy tym moim oświetleniu słabo to widać, ale te nalepki wszystkie są zielone przy odpowiednim ustawieniu kostki. Może teraz najlepiej widać. Podobnie te są czerwone albo kolorowe i tak dalej, i tak dalej. Kostka o tyle trudna, że wymaga spostrzegawczości, odpowiedniego ustawiania w stronę światła tej kostki i nawet jak ktoś umie układać kostkę 3x3, no a to jest na pewno wymagane, to będzie miał kłopoty z tą kostką. Na pewno zajmie mu to sporo czasu, żeby ją ułożyć. I kolejna kostka, też modyfikacja kostki 3x3, czyli prosta kostka tak naprawdę, ale kostka, która jest swego rodzaju, a nawet nie swego rodzaju, to po prostu sudoku, które trzeba ułożyć. Ja się przyznam do tego, że jeszcze nie próbowałem. Skądś dostałem tą kostkę niedawno, jeszcze jej nie układałem. Prosta kostka 3x3, natomiast żeby ją ułożyć, trzeba rozwiązać zagadkę matematyczną, która jest schowana na wszystkich ścianach i to na pewno znacząco zwiększa trudność w układaniu tej kostki, nawet dużo bardziej niż w tej kostce. Tutaj potrzeba spostrzegawczości, a tutaj myślenia jeszcze. Oprócz tego, że trzeba ułożyć, to tak ułożyć i tak sterować tą kostką, żeby wszystko się na niej zgadzało, żeby rozwiązać zagadkę matematyczną, która jest zawarta w tych wszystkich cyferkach. Czyli te 5 kostek uważam za kostki, które wyglądają na proste, a są trudniejsze niż wyglądają. Te 5 to są kostki, które wyglądają na trudne, a są łatwe. Natomiast tu są jeszcze 3 kostki, które naprawdę są trudne. Wyglądają na trudne i są trudne, czyli kostka Large Cube, kostka, która się zatrzaskuje. Nie można obrócić w drugą stronę, obrót jest tylko w jedną stronę. Te strzałeczki pokazują, w którą stronę można obracać. Po przekręceniu kręci się dalej, natomiast po kolejnym ta ściana, jedna strzałka w jedną, druga w drugą, nie będzie się kręciła w żadną stronę. Kostka bardzo trudna do ułożenia. Kolejna to kostka wall albo bur. Kostka 4x4, modyfikacja w kształcie takiego muru. Trudna kostka. Pewnie kiedyś będzie tutorial do tej kostki, na razie go jeszcze nie ma. I kolejna trudna kostka to kostka znowu 4x4, Super 4x4. Tych kostek nie ma całej serii, tak jak innych kostek. Crazy 3x3 jest cała seria Planet. To jest jedyna kostka. Są jej trzy wersje, w której te kółka obejmują tylko środek albo są coraz większe. Coraz więcej elementów jest do ułożenia. Generalnie układa się je bardzo podobnie, ale jest to kolejna kostka, która uważam za bardzo trudną. Wygląda na trudną i jest trudna. I co jeszcze? Tradycją filmów nie będących tutorialami jest giveaway. Tym razem też będzie giveaway. Giveaway przygotowany przez Bobiksona. Zresztą pomysł na ten odcinek to jest jego pomysł. Podpowiedział, żebym pokazał kostki wyglądające na łatwe, a takie, które są trudne. On jest sponsorem tej kostki. Kostka nazywa się Unicorn.
Jest tutorial na kanale do tej kostki, tutorial przygotowany przez Bobixona i tą kostkę można wygrać, zamieszczając komentarze pod tutorialem do tej kostki. <coughs> Czyli w giveawayu wezmą udział osoby komentujące tutorial do kostki Unicorn. Na komentarze czekam do no powiedzmy do 2 grudnia. 2 grudnia wieczorem postaram się, albo nie, kostka ma być mikołajkowa, to do 6 grudnia czekam na komentarze pod tutorialem do tej kostki i 6 grudnia po godzinie 15 odbędzie się losowanie, czyli do 6 grudnia do godziny 15 czekam na komentarze i te komentarze wezmą udział w losowaniu kostki od The Bobixona, który przeznaczył tą kostkę na giveaway. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.